Prezydent Andrzej Duda ma permanentny problem z, ze sobą. Prezydent Andrzej Duda jest takim naprawdę czwartoligowym zawodnikiem, który nagle zaczął grać w Ekstraklasie albo w Primera División. Znaczy naprawdę, to, to nigdy nie był polityk pierwszorzędowy i on pozostał drugorzędowym politykiem. On wykonuje ruchy chaotyczne, których nie rozumie nawet Prawo i Sprawiedliwość. On wykonuje ruchy, które nie do końca są wytłumaczalne politycznie. Prezydent Andrzej Duda chyba uznał, że on już tutaj zrobił wszystko, co miał do zrobienia. Panów ułaskawił. On twierdzi, że to są posłowie. I ja nawet nie wiem, szczerze mówiąc, czy formalnie on ten budżet odesłał do Trybunału Konstytucyjnego. On zapowiedział to odesłanie, ale mam wrażenie, że jeszcze wczoraj nie widziałam, żeby budżet w tej kontroli następczej się w Trybunale Konstytucyjnym znalazł. Również pozostałe dwie ustawy, które jednocześnie z budżetem miały być tam odesłane, chyba się nie znalazły.